Witajcie ludzie, znowu gramy w, w Little Fightera.
Eee.
Trójeczkę, proszę was. I teraz będziemy łupić na trybie kontra, tylko, znaczy, no, znaczy no, tak zawsze łupimy na trybie kontra, ale tym razem będzie to jakiś dodatek, num, dodatek D, który będzie...
Patrzyłeś czas? Ty. No. Który gówno dał pewnie. No, patrz samych debili. O, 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 <coughs> ja chory jestem.
A czekaj, może... No same jakieś te ciecie są, ale czekaj. Spróbuję, weź shift naciśnij, raczej u ciebie to jest...
O.
No. I czekaj, ja wpiszę tajne hasło. dwa kropka net. Może teraz będzie działać?
Zasra się chyba.
Eee...
A no doszedł jakiś dark. Widzisz? Nie.
Gówno się stało. No nie wiem.
Czekaj, ja wezmę lodowce, może coś się zmieniło. O tego frezę.
A ja wezmę, no do ogniaczka. Ogniaczka.
Dobra, szybko.
<clears throat> Shift, shift, shift. Zero.
No. No.
Walka.
Dobra, zobacz. Ale gówno. Gówno. Gówno.
Hehehehe. Spalę cię w piekle.
Oho, tak, gówno.
Ta, stary dobry L F dwa. Nic się nie dzieje, tylko...
O.
A, to, to nowe jest. To tym, o tym nie słyszałem. Nie! Zwykłe burze robisz? Ja też umiem robić. A, ty takie długie robisz. Czekaj. Ja umiem ogniową.
<laughs> Co to było?
To jest właśnie mój drogi atak. Jak chcesz żyć, to odejdź. <laughs> Ham. Jeszcze raz. Nie ma to tamto. Ej, cieciu. Gdzie ja jestem?
Nie wiem. Czekaj, jak się tu... Ja chciałem tu... O. O.
No nie mogę teraz tej mocy użyć.
<laughs>
<coughs>
Czekaj, czekaj.
Kurde, czego on biec do góry nie może?
Nie to.
A patrz, też mam e, miecz.
Nie chcę żadnych mieczy.
Ognisty, ognisty miecz. Ja mam ognisty miecz.
Cieszę się. Kurmać. <laughs>
Ale fajnie. <laughs> Jupi! Ej, wróć. Ej, to mi zabrało. Spróbuję, działa? No, moc.
Dobra, nie, weź, ja cię ich zabiję, bo to...
A, raczej ja cię zabiję, czekaj. Jakaś taka normalna moc.
Bug. Dobra, dobra, innych weź.
Dobra.
Czekaj, czekaj. Yy, wstecz.
Może ludziom zaprezentujemy, jak się tworzy...
E, dwa, N, E, trzy.
Tworzy tego, Aja tak zwanego, czyli Dominika.
Nie. Nie chce mi się.
Czego? Czy ja?
Ja wezmę tego, dobra, weź szybciej. Julian, szybciej.
Julian jaki... O, wezmę Henry'ego.
Dobra, ty, ty, ty. Pyk. Walka.
Nie. I dobra.
Jesteś chory?
A to tylko się łatwo obrabia klawiaturę, to wiesz, szybko dojdzie. Henry, go. Power Rangers zero walka.
O.
Już nie żyjesz. No nic ci nie stać dobrego.
Czekaj, patrz. Wow.
No unik, to widziałem. Eee, mocnie zadziałał, ale teraz muszę z karabinka cię pokarać. <laughs>
Czekaj, bo możesz wejść ten, czekaj. Y, F siedem? O. <coughs> Dobra. Jest mocy. O.
Ej!
Buu.
Ty, ty już kurde, wróć. Eee, tak się nie bawię.
Zesraj się.
Haha, i co?
Nie.
I tak cię zabiję. O. Szybko.
<laughs>
No nie, skurde.
Dobra, dobra, inny.
Ah, dobra. No.
No cyk. Wstecz. Teraz czekaj, był ten, o to teraz ten, no.
To ja blaszakiem.
Nie umiesz nim grać.
No trudno, i tak cię zabiję.
Co to miało być? Nic nowego. Czekaj, czekaj, stop, stop. Stop, zabawa.
Jest to zabawa. Ale za późno. <laughs> Umarłeś.
Weź! Ej!
No naprawdę fajne. <laughs> Twoje życie jak lata.
Dobra, nie weź.
Z karabinka. <laughs> Dobra.
Dobra, żyję. Dobra, nie rób tego gówna.
Czekaj. Ja nie to chcę.
Innych nie umiesz.
Jak nie? A patrz na to. Aj, co?
Czekaj, kurma.
<laughs> Zabiłem cię.
O.
<clears throat>
Czy on coś umie?
Czekaj, jak to się robiło? Takie... O, dobra, już wiem. Niby. No to samo, tylko że... Jest. Skosić cię?
Nie. Ja cię skusiłem. Dobra, dalej.
Ech, dobra, pokażemy, jak się tworzy
Dalsze. Wstecz. Co się tworzy?
e, tego Aja.
Nie.
No tak, wiesz, żeby ludzie widzieli.
Oj, dobry.
Drużyna jeden.
Czekaj, gdzie on jest? Gdzie to jest? O.
Jest lodowiec. I dwu, tak. I damy, nie wiem, z trzech, żeby nas...
Byle jakich.
Słabeuszy może.
No a jakich?
Mm, grubasków? Nie, oni nawet mocni są.
O, siła, o, ci. No.
To będzie drużyna druga. Tylko nie w tą stronę płysz, poszedł łżem. E, o, tego cieniasa.
No, cyk.
<laughs> I może łucznika tego też cieniasa.
O, dobra, no.
Ta? Dwójka.
No. Walka.
I patrzcie ludzie, tak się tworzy, a ja. Niech nas uszkodzą, bo ja...
No.
Ta. Musi mi krew z ryja lecieć, a ja nie wiem, nie widzę się.
Dobra, mi już. Mi już leci. Ci też?
Chyba. Eee, ja kieruję.
Kurmać. Już wszyscy też.
I tak się ludzi, właśnie ludzie ich kara.
Czekaj, ja weź w dół tak, żeby się... Ale dobra, no.
F siedem może jeszcze raz.
Weź...
Ej, co mi robisz?
Może... A weź się odmień.
Takie.
Wiesz.
Jak się robi?
W dół chyba.
Nie. <laughs> Jak się... O, już, dobra. Uciekaj!
Nie żyje, czekaj.
No, czekam.
O, dobra. Nie. Teraz ich pokonam bez takich pierdół.
Tak, pokonamy ich tak normalnie, tak?
No.
To dobra. Zaraz ich zabiję. A to żeby tą chyba moc użyć, to ja muszę mieć mało, a wiecie.
Nie ma się, ja ich zabiję.
Ta. O, burza tu idzie.
No.
Dobra. O, w ogóle po czasie dużo jest, no. Ta.
Rzecz!
No, to był Light Fighter, Light Fighter.
No.
Tak jak ja mówię, bo się inaczej poprawnie mówi, ale tak nie powiem, bo pewnie też się przejęzyczę, więc zakończymy to teraz.
A, a.
No więc subscription, łapkę w górę, dobre komentarze was proszę i zachęcam do oglądania moich innych filmików. Ta. I ja się z wami żegnam.
Ja też się żegnam, srać mi się chce, już idę.
No. <laughs> No, nara.
Dobra, cześć.